Cztery. Siemanko, jestem Prostopela, to jest nowa seria z widzami, yy, z którymi teraz, jak widzicie, gadam i grać będziemy w najbliższej, <laughs> może najbliższym czasie. Yy, teraz wam po kolei każdego przedstawię. Aner, przedstaw się.
Witam.
Yy, Blan akurat nie ma, Kuchbix.
Siema.
Mati.
No cześć, cześć.
Nexin.
Siemanko.
Palcraft.
Siema.
Svenior.
Dzień dobry.
Szymek.
No siemka.
I Tobix.
Siema.
I ktoś mnie uderzył, dobra. Tym razem odpuszczę. I ogólnie teraz w tym momencie mm, zaczniemy po prostu swoją przygodę. Każdy będzie robił coś innego, każdy będzie nagrywał ze swojej perspektywy. Ej, stójcie, stójcie. Mi się kurde coś wyjebało.
No, ja będę chodził za prosto.
Ej, stójcie! Mi tego. Nagrywanie się wyłączyło, nie wiem czemu. Moment.
O ja pierdzielę.
Super.
Kurw. Aha, bo ja nacisnąłem to co trzeba, to. Dobra, to chodź jeszcze raz na moment tu. <laughs> Dobra.
Jezu, ile będzie cięć.
Nie, po prostu...
No ja, ja już, ja już trzy i pół minuty muszę wyciąć.
Dobra, tak, jep, jep, dobra. Siemanko, jestem Prostopela, to jest nowa seria z widzami. Są tu z nami, zaraz wam powiem kto. E, Aner.
Witam.
E, Blany akurat nie ma, Kuchbix. Kuchbix. Kuchbix.
Kubix.
Kuchbix. Dobra, on śpi. On
Umarł na
Jestem.
śpi.
śmierć.
Dobra, przywitaj się może tak łaskawie.
Y, przywituję się teraz. O.
Okej, Mati.
Cześć.
Nexin.
Witajcie.
Palcraft.
Cześć.
Svenior.
Umarłem na śmierć.
Szymek.
Siemka.
I Tobix.
Siema.
I ogólnie tak, zaczynamy teraz każdy swoją przygodę, będziemy po prostu teraz sami sobie budować, radzić i tak dalej. Nie będzie tu żadnych działek, ale po prostu jest tutaj taki mod wgrany. Mm, po, po prostu widzę po prostu, który blok ruszał, także uważajcie.
Czy Gator?
E, jak widzicie, nie ma teraz rejestracji. E, Aner, uspokój się tam. E, nie ma teraz rejestracji, ale dodam to. E, tak, ale to już jest mniej ważne. Dobrze, to zaczynajmy, co? Ja tutaj...
A może...
No dobra, ja mam taki jeden pomysł, może wszyscy do prosto kropka p l wyślą linki do kanałów i każdy sobie powstawia do filmu.
E, tak, każdy ma, znaczy najlepiej by było, że ja po prostu każdego link wstawię, wiecie, tylko i najlepiej, żeby każdy to samo zrobił, żeby po prostu czulibyśmy się jak u, po prostu u siebie, każdy,
A tam jak, tam jak możesz, to wyślij po prostu link każdemu tych
Jak rodzinka.
no jak
kanałów.
No dokładnie.
rodzinka kropka p l.
P L.
E,
Kto prowadzi ze mną wspólną przygodę przez ten magiczny świat kucyków Pony?
Ja.
Nie.
Ja też.
kto prowadzi z...
To chodźcie za mną.
A, no dobrze, to ja, to ja sam to będę radził sobie.
Widzicie mnie?
Spoko.
Dobra. To kto mnie widzi, to niech do mnie przyjdzie. Pomogę wam przetrwać tą...
Moje drzewo ty chciwa pando.
<laughs> E, dobra, ten odcinek taki śmieszniejszy, dobra, jak widzicie, cały czas ja tutaj tylko mówię.
To idzie ze mną w magiczną przygodę.
Ja.
Ja.
To chodźcie ze mną.
Dobra, my z Fenior we dwóch tylko. Nikogo nie przyjmujemy.
Dobra, to, cho to chodź. To, to, to ja razem z prosto kropka p l będziemy magicznymi człowiekami i będziemy razem chodzić przez cały świat.
Czu, czu, ktoś mi podkopuje się pod ten. Yy, znaczy, yy, nie chodzi tutaj o to, że każdy sobie w działkę czegoś we dwóch, tylko chodzi po prostu o to, no, że każdy z każdym nagrywa, dobra.
Dobra, chodź tutaj. Prowadź.
Yy, chodź Svenior za mną, ale nie wszyscy, dziękuję za uwagę. No.
Trzym... Dobra, to to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
<laughs> Dobra, on mi kradnie te.
No to cześć, cześć.
Aner chyba A.
E, co ja?
O, dziękuję.
Awk? Nie.
Aner, Aner, jakbyś mógł na razie mikrofon tego ogarnąć, jak nie, nie gadasz, to po prostu się wyciszaj co jakiś czas na S T S-ie, bo straszne szumki trochę tam u ciebie jest, nie było wcześniej przed nagrywaniem tego takiego czegoś.
Ej, ej, ej. Czekaj chwilę.
Eee, gdzie ty jesteś ten, Svenior?
Idę, idę, bo rozwalałem świnkę.
Świnka?
Świnkę.
Ale szkoda mi świnki.
Aspira.
Mm.
Czekaj, ja ciebie znajdę, bo ja mam...
Ja takie pytanie teraz. <laughs> Ja.
Czekaj, gdzie ty jesteś? A, dobra, tutaj.
Mam pytanie takie do was. Czy każdy obecny na kanale i na serwerze nagrywa teraz?
Nie.
Tak.
Tak.
Ja nie nagrywam.
Nie, nie nagrywam.
Aha, dobra. E,
Dobra, ej, ej, prosto chodź za mną, okej?
e, tak.
Ja też mam pytanie.
Gdzie, gdzie ty jesteś, Baci?
Kto pójdzie ze mną, kto pójdzie ze mną szukać koła w Minecrafcie?
Aha.
Okay?
<laughs>
To, to, to raczej nikt, bo to by było chyba, to by trochę długo czasu zajęło.
Powiedz mi, lubisz pandy?
Lubisz pandę? Ale gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę.
Ej, prosto wiesz, dlaczego mnie wcześniej tak było chujowo słychać?
A tu.
Mi się, mi się zmienił nick.
A, dobrze, proszę się nie wyrażać. Dobrze.
Wiesz co, wiesz co, ja mam pomysł, że może, że może zbudujemy dom pomieszanymi naszymi głowami.
Sorry, że mnie nie było, ale wstawiłem... Sorry, że mnie nie było, ale wstawiłem tortillę na piętnaście minut, a minęły dwie godziny.
<laughs> Dobra, yy...
Trzcina.
Dobra, teraz proszę was o ciszę.
Prosto.
Tak, mów.
Ja mam pomysł, nie? Możemy razem zamieszkać, zbudować y, dom i połowa, połowa będzie twoja z twoją głową, a druga połowa będzie moja z moją głową.
Ale zobaczymy, wiesz jak tu będzie, zobaczymy, bo ja tutaj zamierzam y, coś więcej niż ten dom swój zbudować.
Ten...
E, nie tylko ten, po prostu budujemy dom Yellow, koniec serii, cześć, na razie.
No pewnie.
E, tylko coś poproszę więcej.
No przecież mówię, że ja w dwudziestym odcinku pójdę dopiero do kopalni.
Api.
Nie.
Dobra. E, Nero.
A chodź tutaj pozbieramy kurczaki. Za tobą.
Nero.
Co, co?
Nero, ogarnij się.
Pozbieramy kurczaki.
No, zaczął mnie bić.
Ale, o, no, przecież ja padłem.
Achievementy lecą.
Przecież tylko...
Lecą, lecą. Zoning.
Pro, prosto chodź tutaj, wybudujemy gdzieś tutaj pierwszą bazę wypadową.
E, Palcraft?
Dawaj, za mną.
No.
Czemu ty go zabiłeś?
Bo zaczął bić.
No nie, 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 żebyś zabił, tylko że...
O, ej, chodź tutaj prosto.
Hmm.
Tutaj będziemy mieli pierwszą ba bazę wypadową.
I tam oddałem.
Chodź tutaj, tutaj masz.
O, dobra.
Czekaj, ja tu zrobię magiczny pocho- no to zrobię magicznego craftinga.
Dobrze, dobrze.
Tutaj był.
E, poczekajcie, teraz coś powiem, e, mogę coś powiedzieć.
<laughs> Ej, czekaj, czekaj, mogłem coś zrobić.
Ogólnie jeżeli ktoś chce... O Boże, po co to zrobiłem? Ogólnie jeżeli chce ktoś grać jeszcze z nami
Kurwa, nic nie widzę.
O, widzisz, widzisz?
tutaj na serwerze, e, to po prostu wystarczy dodać...
I tu, tu.
Ej,
No, dobra.
Zapraszam na mój kanał.
słuchaj, można mieć jakieś kanały swoje czy coś?
E, tak, na TeamSpeaku można mieć.
Dobra.
E, Nie, jeszcze raz się zabijecie, to ja już powiedziałem, co?
Dobra, dobra, to był ostatni raz, nie? Ej.
Ej, prosto masz kilof ode mnie, chodź tutaj.
Nero, uciekamy, wyprowadź mnie, bo mnie tu słońce w mordę świeci, nie, nie widzę nic.
Chodź tutaj, wykopiemy.
Gdzie ty wpadłeś? Ja tu nic nie widzę, bo na shaderach jestem.
Pojebane okno, chodź, chodź.
No to czekaj, zaraz zrobię. Tutaj jest węgiel przed tobą, weź wykopij, zrób pochodnie, ci dam drewniacy.
A ty mi nie dałeś nawet toporka nawet żadnego.
Sprzedam Opla.
No to przecież w ręku masz przecież.
Ej, chodź, bo nas zabije.
Nie mam nic w ręku.
Uciekamy, uciekamy.
No to czekaj, oświetlę tutaj.
O, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Proszę.
E, dobra, czekajcie, teraz ja coś dodam.
No to wtedy tam leży ten toporek.
Jeżeli chce ktoś dostać na taki serwer nasz, ym, zawsze może po prostu napisać do mnie na Skype'ie lub wejść na TeamSpeaka podanego w opisie. E, tak musi być tutaj osoba, która nagrywa na YouTubie i po prostu stawia filmy mniej więcej regularnie.
Co tydzień?
Mm, nie no.
Raz w roku.
No.
Nie no, ja co tydzień wrzucam.
O, może być. Ej, gdzie jesteś?
I...
Bo remiksy to i tak.
To, to czekaj chwilę na mnie.
Prosto tutaj idę dalej.
O, dzięki za pochodnie.
piętnaście, ja zrzucam trzydzieści trzy dziennie.
Jak tam, jak masz tutaj drewniany kilof i weź wykop, i weź wykop węgiel.
Dobrze, dobrze, wykopię węgiel. I ogólnie myślę, że to taki odcinek będzie razem grupowo, a... Bo wiecie, trochę jest szumu na TeamSpeaku, jak tak wszyscy razem gadają. I myślę, że podzielimy się na jakieś tam grupy później, które nagrywają. Wiecie, o co mi chodzi, co nie? Od czasu do czasu y, będą po prostu takie y, odcinki, z których będziemy razem po prostu nagrywać, co nie?
Tak, wiem.
To jest nasz pierwszy odcinek, wiadomo jak to jest, pierwszy raz się nagrywa jeszcze. Nikt, nikt no, nie zna się tak bardzo. I tego jest trochę, trochę zamieszanie, dlatego, y, dlatego, dlatego, dlatego. Y, dlatego, <laughs> dlatego będzie, będziemy podzieleni na grupy na następnych odcinków, tak?
Dlatego. Dlatego.
Mm, tak.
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 Albo po prostu każdy z kim będzie nagrywał, jak mu się będzie chciało.
No tak, tylko po prostu trzeba jeszcze uzgodnić, y, jak to będzie po prostu wyglądało y, nagrywanie, y, jak serwer będzie włączony, jak nikogo nie ma, bo to, to by musielibyśmy ustalić jeszcze, co nie?
No to niech będzie cały czas włączony po prostu, kto będzie chciał, to niech wbije.
No też tak w sumie można zrobić, co nie? I to...
Nero, dawaj itemy, jedzenie.
Ja tutaj już mam yy, siedemnaście żelaza.
Nero, zwróć mu itemki jego.
Kilo znalazłem.
Widzisz mnie?
A gdzie on jest?
Nie wiem.
Za tobą.
Wow.
A ja mam wiedzieć?
Gratuluję tobie.
Gdzie? Za mną jest Leo.
Dobra, gratuluję tobie.
I creeper, creeper.
Tobie z gyzy, ungyzy.
Dobra, ja jestem.
O, sleper.
Lol.
Na obiedzie. Widzę was.
Lol.
Gdzie byłeś?
Tortilla się upiekła.
Tortilla?
Dobra, ja zaraz spadam.
Spoczko, cześć. Mm, no, no.
Do widzenia.
Jeszcze się pożegnam ze wszystkimi odcinkami. Do widzenia.
O, znalazłem cię prosto.
User disconnected from your channel.
Dobra.
Ej, ej, dawaj
Subskrybujcie
Aner wyszedł z gry, bo
itemy.
tego pana.
musiał iść. I...
Ej, daj itemy.
Y, A teraz on musiał zjeść hamburgera, kolega musiał zjeść tortillę, to chyba zaraz pójdę hot doga zjeść.
No bez kitu, ty to w ogóle chyba, ja to chyba dom sprzedam, kupię sobie tortillę, bo... No sto.
A taką gigantyczną.
A ja już zrobiłem tortillę, tylko że się spiekła tak, że się nie da zjeść.
I jeszcze, jeszcze na takiej gigantycznej desce ci przywiozą.
To weź, wyjmij tą parówę.
U mnie na, miter- u mnie na miniaturce będzie tortilla.
Smacznego.
Może lewy złapał. Nie, dnia, dnia ja miałem.
Mm. Ja to tak bym poprosił jeszcze, y, ogólnie nie wiem czy,
<laughs> U mnie też wkleję.
Jedzenia.
y, co robić po prostu, y, bo będę robił miniaturkę, nie?
Lewy oddaj mu jedzenie.
Ej, ziomki.
Nie mam jedzenia, lol, mam tylko to, co dał prosto.
Ziom... Ziomki. Y, mam pytanie do was.
No daj mu, bo ja wyrzuciłem.
Bo niektóry, niektórzy z nas mają y, po prostu Steve'y, nie?
Tak. No to pytaj.
No.
Mm, I po prostu ja miniaturkę będę robić tak, żeby wszyscy byli mniej więcej. Dlatego nie wiem, co robić ze Steve'ami. O.
To niech sobie każdy skina jakiegoś zrobi, potem ci wyślę i będzie, że...
Spróbuj jeszcze raz to otworzyć.
I będzie jak sobie kupią premium, to sobie ten skin ustawiam.
Nie kupią, bo nie stać ich.
Że jest fajny.
Zaraz wracam.
<laughs> Dokładnie.
Bo, bo nie ma hajsu na YouTube.
Na YouTube nie ma hajs. Ja gdzieś na dole będę żelazo sobie zbierał.
Gdzie jesteś? Prosto. No też tutaj właśnie jestem.
Tak, tak.
Najwyżej potem wyjdziemy razem i się znajdziemy.
E, nie ma komendy spam, to jest czysty survival, tylko będzie plugin do rejestracji.
A jest tutaj spawn?
Tylko.
Dobra, wiecie co, ja tak propos
O, widzę ciebie.
O.
survivalu, to ja bym może I P prosiła.
Widzę ciebie, idę, idę do ciebie.
Ja ci, ja ci dałem. O, tak w ogóle Blana też jest z nami, już przyszedła. E, Blana, możesz się przywitać.
Dziękuję. Dzień dobry.
Przysz, przyszła.
Dzień, dzień dobry.
Przyszedła?
Powiedziałem przyszła. E,
Dzień dobry
Kurwa.
chyba.
wieczór.
Tak. I Blana, podałem ci do TeamSpeaku, tutaj masz e, z tego.
Okej.
Mm. Tam Mati ogarnij te
Dzień dobry wieczór.
Czekaj, bo słońce mi naparza w twarz i nie mogę grać, nie?
swoje te zabawki. To, to gdzie ty mieszkasz?
<laughs> No co gdzie, no przy oknie, <laughs> lol.
Słońce?
Mam kompa.
<laughs> Aha.
Na Hawajach.
Ej, a słuchaj, z tym początkiem to ja mam sobie wstawić na przykład jak nagram tu jakiś film z tego pierwszy, to mam początek wstawić, jak tam mówisz, przedstawiasz czy coś?
O.
Ja tam dam urywki jakieś.
Mm. To...
Ja nie wiem, bo bym może to tak wstawił.
Znaczy ja wstawiam to, co wszystko nagrałem, nie? Ogólnie, tak. Yy, a wy jak sobie chcecie, mi to tam w ogóle...
Jest...
Nie.
Ja mam dużo drewna, Mero, patrz.
Po prostu mówię, że tylko skiny musicie mi tam jakoś niki, to pewnie będę skin Weaver i jadę, nie? Tylko tamte, co mają y, skiny. Nas...
Prosto. Prosto ja, ja, ja spadam, będę potem jeszcze się tam zgadam na Skype'ie.
Mm, ja będę cały czas na TeamSpeaku, nie? Z ziomkami.
Dobra?
Tak samo. Dobra, to, to...
A, no dobra.
No, siemanko, cześć.
To wbiję. To wbiję, to, to ja, to ja spadam.
Eee, dobra, także zostaliśmy sami.
Siema.
Disconnected.